W sobotę na kościerskim rynku odbyły się 22. Targi Książki Kaszubskiej i Pomorskiej Costerina 2022. Uczestniczyło w nich kilkunastu wystawców z szeroką ofertą wydawniczą oraz pięknymi wyrobami kaszubskiego rękodzieła. Kościerskie targi organizowane są od 2000 roku.
Warto organizować targi książki, dlatego że takimi targami stwarzamy możliwość po pierwsze zakupu książek w promocyjnych cenach. Motywujemy do tego, żeby te książki obejrzeć. Te książki, można powiedzieć, wychodzą z pomieszczeń i są w takim centrum miasta publicznym, gdzie nawet jak ktoś wydaje się mu, że to nie dla niego jest oferta, to się może skusić. A dla nas też taki główny cel organizacji targów to jest poza promocją oczywiście czytelnictwa, bo to dla Biblioteki Miejskiej zawsze jest najważniejsze, to jest promocja literatury kaszubskiej, literatury pomorskiej, tych wszystkich wydawnictw, które mają trochę ciężej niż wydawnictwa ogólnopolskie, a my chcemy, żeby poczuli właśnie naszą reklamę, naszą promocję, nasze wsparcie i też tę siłę płynącą ze wspólnoty.
Impreza, której organizatorem jest Biblioteka Miejska imienia Konstantego Damrota w Kościerzynie, jest także jedną z letnich form promocji naszego miasta.
Ja myślę, że wszystkie imprezy, nie tylko imprezy, ale wszystkie zadania, które służą współpracy, spotkaniu ludzi, otwarciu na książkę, na coś, co nie jest dniem codziennym, a książka bardzo często w ogóle jak jest pisana dobrym piórem, a tacy tutaj tylko i wyłącznie pisarze, wykonawcy i wydawcy książki, tylko tacy tutaj są i dlatego warto zobaczyć, co jest nowego, z czym można się zapoznać, jak można odejść od dnia codziennego, od szarości, a przy okazji spotkać się przy pięknej pogodzie na kościerskim rynku, uśmiechnąć się do siebie, zarazić entuzjazmem i to jest w tym wszystkim najważniejsze.
Od początku istnienia targów autorzy i wydawcy ubiegają się w konkursach o Nagrodę Remusowej Kary w kategorii wydawnictw literatury kaszubskiej oraz nagrody dotyczącej wydawnictw literatury pomorskiej. W tegorocznym konkursie w sumie przyznano 6 miejsc pierwszych, 5 miejsc drugich, 5 miejsc trzecich i 2 wyróżnienia. Zwycięzcom gratulujemy.